Edward Kleszczyński przyszedł na świat szóstego września tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego drugiego roku w niewielkiej miejscowości Skrzeszowice w powiecie miechowskim należącym do guberni kieleckiej. Tereny te należały wtedy do Królestwa Polskiego, zwanego popularnie Kongresówką, i znajdowały się w granicach Cesarstwa Rosyjskiego. Pochodził z rodziny ziemiańskiej, w której rodzice, Bogusław oraz Helena z Czarnomskich, kładli duży nacisk na pielęgnowanie tradycji patriotycznych. Umiłowanie ojczyzny oraz poświęcenie dla niej bliskie było nie tylko młodemu Edwardowi, ale także jego rodzeństwu: Bogusławowi, Helenie, Marii oraz Józefowi. W latach tysiąc dziewięćset dwa do tysiąc dziewięćset siedem Edward Kleszczyński uczęszczał do Wyższej Szkoły Realnej w Krakowie, w której przystąpił do egzaminu maturalnego. Obecnie w tym budynku ma swoją siedzibę Piąte Liceum Ogólnokształcące imieniem Augusta Witkowskiego. Po ukończeniu szkoły średniej kontynuował naukę w Wyższej Szkole Rolniczej w Wiedniu. Ukończył ją w tysiąc dziewięćset czternastym roku. Kształcił się również w tamtejszej Akademii Handlowej. Pierwszego listopada tysiąc dziewięćset dwunastego roku wstąpił w szeregi polskich drużyn strzeleckich, których celem było kształcenie wśród młodzieży patriotycznej postawy. Gdy wybuchła pierwsza wojna światowa, Edward Kleszczyński przebywał w majątku swoich rodziców w Krzeszowicach. Trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset czternastego roku w pobliżu jego domu pojawił się patrol pod dowództwem Władysława Beliny-Prażmowskiego. Razem z nimi przebywali także Janusz Głuchowski, pseudonim Janusz, Antoni Jabłoński, pseudonim Zdzisław, Zygmunt Karwacki, pseudonim Bończa, Stefan Kulesza, pseudonim Hanka, Zdzisław Skotnicki, pseudonim Grzmot, Ludwik Skrzyński, pseudonim Kmicic. Byli to tak zwani Beliniacy, siedmioosobowy oddział, który na polecenie komendanta Józefa Piłsudskiego wyruszył z Krakowa w kierunku Kielc. Przekroczyli granicę z Rosją, aby dokonać rozpoznania sił rosyjskich w okolicy Słomnik, Miechowa i Jędrzejowa. Kilkadziesiąt lat później, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku, w wywiadzie radiowym przeprowadzonym przez Aleksandra Korczyńskiego w nowojorskim studio Rozgłośni Polskiej Radia Wolna Europa, Edward Kleszczyński tak wspomina to wydarzenie.
Wracając z wyprawy, wstąpili oni do mego rodzinnego majątku z Krzeszowic, a ja do nich dołączyłem, będąc już poprzednio członkiem tajnej organizacji drużyn strzeleckich. Tak więc przez jeden dzień byłem ósmym polskim kawalerzystą, tym bardziej, że ode mnie dostali konie i wracali już konno do Krakowa.
Podczas pierwszej wojny światowej Edward Kleszczyński walczył w pierwszym pułku ułanów Legionów Polskich. W tysiąc dziewięćset piętnastym roku brał udział w walkach z Rosjanami w rejonie Jędrzejowa oraz Pińczowa. W swoich wspomnieniach Trzy razy w okopach tak opisuje to wydarzenie.
Okopy były licho urządzone. Ziemianki słabe, ziemia plaszczysta i sypka, więc obsypywały się rowy strzeleckie, a przy silniejszym ogniu artylerii były zasypywane. Moskale ostrzeliwali nasze okopy codziennie. Dobrze, że nie mieli ciężkiej artylerii, bo ziemianki nie byłyby wytrzymały wybuchów granatów. Zamartwiałem się bardzo, kiedy dobry nasz kolega i doskonały żołnierz, skaut kapral Czesław Bankiewicz, został raniony szrapnelem i w krtań i nie zdołano go uratować.
Kolejny etap działań wojennych oddziału Edwarda Kleszczyńskiego to Wołyń. Pierwszy pułk piechoty toczył walki pozycyjne z wojskami rosyjskimi pod Koszyszczami. W swoich wspomnieniach autor pisał:
Pierwszy raz pułk nasz był w okopach w marcu tysiąc dziewięćset piętnastego roku nad Nidą, naprzeciw Pińczowa. Po odpoczynku pierwsza brygada w rejonie Kęt zostaliśmy przewiezieni koleją do Jędrzejowa. Pierwszy szwadron został zakwaterowany w Kawęczynie. Pierwszy raz, będąc w Kętach, dostaliśmy całkowity ekwipunek dla koni, nowe siodła, derki i tym podobne. Nawet szczotki do butów. Dotąd przeważnie mieliśmy rynsztunek zdobyczny. Ja osobiście miałem siodło rosyjskie, szaszką rosyjską, w czarnej pochwie i nawet konia zdobycznego. Pierwsza brygada zluzowała Austriaków w okopach.
Na początku lipca w tysiąc dziewięćset szesnastym roku Edward Kleszczyński jako dowódca plutonu w trzecim szwadronie Janusza Głuchowskiego zajął stanowiska w okopach, broniąc odcinka przed zmasowanymi atakami wojsk rosyjskich. Ofensywa Aleksieja Brusiłowa była największą ofensywą wojsk rosyjskich przeprowadzoną na froncie wschodnim przeciwko armiom państw centralnych. W odcinku, którego broniły oddziały pierwszego pułku ułanów, walki rozpoczęły się w początkach lipca. Kleszczyński wspomina.
Szwadron wpadł w zasadzkę, gdy w czasie plątania się w zwojach drutu kolczastego oddziały sowieckie otworzyły ogień z karabinów maszynowych. Oddziały kawalerii nieprzyjaciela wykonały ruch okrężny i omijając zasieki pędziły na uwikłany pierwszy szwadron. Wówczas nadjechał drugi szwadron i zawiązał w walce część kawalerii sowieckiej.
Opisując wydarzenia z lipca tysiąc dziewięćset szesnastego roku, można zauważyć zdeterminowanie, ale także karność polskich oddziałów mimo przeważających oddziałów wroga. Legioniści zachowali wysokie morale. Tym dramatycznym i trudnym wydarzeniom czasem towarzyszyły różne zabawne historie, które przytacza nasz bohater. Wycofując się ze swoim plutonem, Edward Kleszczyński miał za zadanie osłaniać odwrót. Ze zdziwieniem obserwował reakcję w popłochu uciekających Niemców. Po tych wydarzeniach wraz ze swoimi ułanami przegrupował się w rejon Trojanówki, skąd wycofano ich do rezerwy. W swoich wspomnieniach Edward Kleszczyński napisał, że podczas ofensywy Brusiłowa Niemcy przekonali się o wartości żołnierza legionowego i powstała u nich myśl zorganizowania Armii Polskiej. Po kryzysie przysięgowym od lipca do listopada w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku więziony był przez Austriaków w Przemyślu. Następnie działał w Polskiej Organizacji Wojskowej. W październiku-listopadzie tysiąc dziewięćset osiemnastego roku brał udział w akcji rozbrajania austriackiego wojska i żandarmerii.
Wobec rozkazu Rydza Śmigłego oddziały Polskiej Organizacji Wojskowej rozbroiły wszystkie posterunki żandarmerii austriackiej w powiecie miechowskim i skierowały swój atak na Miechów, gdzie był garnizon wojskowy austriacki. Współdziałałem z tą akcją. Gdyśmy Miechów otoczyli, dowództwo austriackie nie chciało się poddać. Zapowiedzieli, że nas wszystkich wystrzelają. Ale ta groźba prędko się skończyła, bo zbuntowali się żołnierze austriaccy, nie chcieli się z nami bić, a oficerom swoim zagrozili, że ich wystrzelają. Dowódcy austriaccy zgłosili się więc do nas, prosząc o obronę przed własnym wojskiem. Rozbroiliśmy wtedy cały garnizon okupacyjny, zabierając broń i amunicję i wszelki sprzęt wojskowy, a rozradowanych żołnierzy puściliśmy do domów.
dziewiętnastego marca tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku generał broni Tadeusz Rozwadowski nadał mu we Lwowie dyplom odznaki honorowej Orlęta za przyjście z odsieczą Polakom walczącym z nacjonalistami ukraińskimi.
Edward Kleszczyński był współtwórcą jedenastego Pułku Ułanów Legionowych, noszącego później imię Edwarda Rydza-Śmigłego, dowodzonego początkowo przez majora Mariusza Zaruskiego. Pierwszym zadaniem nowo powołanego jedenastego Pułku Ułanów było wyzwolenie Wilna, kiedy to oddziały sowieckie pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku zajęły to miasto. Edward Kleszczyński dowodził pierwszym szwadronem liczącym czterech oficerów oraz dziewięćdziesięciu ułanów. osiemnastego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku doszło do walk na ulicach Wilna. Szczególnie ciężkie walki toczyły się w rejonie ulicy Trockiej i Małej Pohulanki. Zginęło wtedy pięciu ułanów, a kilkunastu zostało rannych. Kontuzjowany został także Edward Kleszczyński. Wydawało się, że szyki polskich ułanów zostaną przełamane. Na szczęście na dworzec kolejowy wjechał pociąg z piechotą, która wzmocniła polskie oddziały. W podziękowaniu za wyzwolenie miasta wdzięczni mieszkańcy podarowali parę miesięcy później ufundowany przez siebie sztandar z napisem Obrońcom swoim wdzięczne Wilno. Sztandar ten przeznaczony był przez ofiarodawców dla pierwszego polskiego oddziału, który wejdzie do Wilna. Z powyższym sztandarem wiąże się ciekawa historia. We wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku pułk, jako część Mazowieckiej Brygady Kawalerii, walczył z wojskami niemieckimi. Na Zamojszczyźnie sztandar został w obecności Edwarda Kleszczyńskiego zdeponowany u właściciela jednego z majątków. Przypadkowo w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku podczas prac polowych jednemu z rolników udało się wyorać skrzynię, w której znajdował się płat, szarfa i orzeł. Znalezisko zostało przekazane w tym samym roku do Muzeum Wojska Polskiego w Warszawie. Kolejnym etapem walki pułku to front ukraiński, gdzie wyróżniał się w niekończących się walkach i potyczkach z pierwszą konną armią Siemiona Budionnego. Od dwudziestego pierwszego kwietnia toczył walki pod Równem i nad Styrem. pierwszego sierpnia brał udział w bitwie pod Mikołajewem. W tej najkrwawszej w dziejach pułku bitwie poległo dziewięćdziesięciu dwóch ułanów, w tym ośmiu oficerów, a dalszych stu ułanów odniosło rany. W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku zostaje odznaczony orderem Virtuti Militari piątej klasy za czyn wybitnego męstwa połączony z narażeniem życia, za udział w wojnie polsko-bolszewickiej. Otrzymuje też czterokrotnie Krzyż Walecznych. Po podpisaniu pokoju z Rosją oddział ten przechodzi do miejscowości Tereszki, skąd w połowie czerwca tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku zostaje przetransportowany do stałego garnizonu w Ciechanowie. W roku tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym przeszedł do rezerwy w stopniu majora kawalerii. Odtąd zajmował się swoim majątkiem w Radziemicach.
Jako ciekawostkę podam, że w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku gościł u siebie marszałka Józefa Piłsudskiego, który przybył na zjazd Beliniaków do Goszyc. W tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku zawarł związek małżeński z Ireną Mieroszewską, córką Henryka i Zofii z Chrząszczów. Przyczynił się do usypania w Racławicach kopca dla uczczenia zwycięskiej bitwy Tadeusza Kościuszki. Był posłem drugiej Rzeczypospolitej, drugiej i trzeciej kadencji oraz senatorem czwartej kadencji. Został obdarzony przez Radę Miejską w Słomnikach honorowym obywatelstwem miasta. W czasie kampanii wrześniowej w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku był zastępcą dowódcy Mazowieckiej Brygady Kawalerii. Brygada ta w składzie Armii Modlin toczyła walki opóźniające i odwrotowe. W czasie odwrotu z linii Bugu brygada została zaatakowana pod Głęboczycą i w trzydniowych walkach rozbita. Pojmany przez Niemców Edward Kleszczyński zbiegł z niewoli. Rozpoczął działalność konspiracyjną na terenie Krakowa i w powiecie miechowskim. Był jednym z pierwszych członków Służby Zwycięstwu Polski, przekształconej z początkiem tysiąc dziewięćset czterdziestego roku w Związek Walki Zbrojnej. Pozostał przy swoim pseudonimie Dzik, ale miał również drugi, Miechowita. W jego majątku przebywał przez kilka tygodni wiosną i latem w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku komendant obszaru Z W Z, generał brygady Tadeusz Komorowski. Sam Dzik był w okresie okupacji dwukrotnie więziony, między innymi w więzieniu przy ulicy Montelupich w Krakowie. Od sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku pracował w ścisłym sztabie Inspektoratu Rejonowego Armii Krajowej Miechów. Od końca lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku był dowódcą formowanej krakowskiej Brygady Kawalerii Zmotoryzowanej. Po wkroczeniu Sowietów Edward Kleszczyński przedostał się do pierwszej Dywizji Pancernej generała Stanisława Maczka, a później służył w pierwszym Pułku Ułanów Krechowieckich drugiego Korpusu Polskiego we Włoszech, a stamtąd udał się do Anglii, skąd w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku wyemigrował do Stanów Zjednoczonych i osiedlił się w Nowym Jorku. Był znaną postacią emigracji, jednak w sercu ciągle miał swoją ojczyznę. Pełnił funkcję prezesa Ligi Niepodległości i członka prezydium Polskiej Rady Jedności w Stanach Zjednoczonych. Działał w Kongresie Polonii Amerykańskiej. Wchodził w skład Stowarzyszenia Polskich Kombatantów w U S A. Był członkiem koła jedenastego Pułku Ułanów Legionowych w Londynie. Zmarł dwudziestego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku w Nowym Jorku i spoczął na cmentarzu weteranów. Jego osoba jest ciągle żywa w pamięci mieszkańców Radziemic. Dzieje się tak za sprawą Izby Pamięci oraz corocznemu festiwalowi pieśni i piosenki patriotycznej imieniem Edwarda Kleszczyńskiego.
Zapraszamy na wycieczkę śladami Edwarda Kleszczyńskiego.
Znajdujemy się przed szkołą podstawową w Radziemicach, noszącą imię Edwarda Kleszczyńskiego. Edward Kleszczyński w latach trzydziestych przekazał hektar swojej ziemi pod budowę nowej szkoły.
To właśnie w tym miejscu znajdował się dwór Edwarda Kleszczyńskiego. Przed nami kościół pod wezwaniem świętego Stanisława, biskupa męczennika w Radziemicach. Znaleźć tutaj możemy szereg fundacji Edwarda Kleszczyńskiego, między innymi dzwonnicę, pokrycie dachu czy posadzkę. W tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku dzięki operatywności naszego bohatera w Radziemicach powstał nowy budynek mleczarni, w której znajdowały się liczne instalacje parowe i mechaniczne. Produkty mleczne wytwarzane tutaj były eksportowane również za granicę, między innymi do Anglii.
Edward Kleszczyński był inicjatorem powstania sklepu, kółka rolniczego, który mieścił się w tym budynku. Naszą wędrówkę kończymy na cmentarzu w Radziemicach, gdzie znajduje się symboliczny grób naszego bohatera.